A teraz jestem właśnie w El Hospitalet, tak, w tym pięknym miejscu nad Morzem Balearskim. Tutaj stacja Cepsa, widać, funkcjonuje. Na parkingu wcale też pustek nie ma. Ludzi trochę jest. Tutaj akurat żadnej paniki nie widać. Wszystko otwarte, w przeciwieństwie do niektórych innych stacji, które tam wcześniej widziałem w Hiszpanii. O, ktoś zostawił całą rolkę. Ale mi nie potrzeba, mam zapas. No to teraz parę słów, jak to wszystko wygląda. Odnośnie tej światowej epidemii koronawirusa. Mamy dzisiaj dzień 15 marca 2020. Ja jestem akurat w trasie po Hiszpanii. Tutaj się paliwo tankuje. Na stacji jest pusto, nie ma nikogo oprócz mnie. No i jak to wszystko będzie wyglądało? Kwarantanna. Czy ja będę musiał robić kwarantannę? Nie, nie będę musiał robić żadnej kwarantanny, ponieważ jest zarządzenie ministra transportu, że kierowcy zawodowi, czyli kierowcy ciężarówek, busów, autobusów, nie będą musieli robić żadnej kwarantanny. Czyli mogę sobie normalnie przejeżdżać przez granicę Polski, wyjeżdżać, wjeżdżać i tak dalej. Nawet jeśli pojadę do domu, to nie będę musiał robić żadnej kwarantanny. Lecz podjąłem taką decyzję, że na razie do żadnego domu nie będę wracał. Pojeżdżę sobie, może przekoczuję sobie z miesiąc tutaj w trasie. Dostarczę ładunek do Polski, no i wrócę z powrotem na Hiszpanię. Panika niestety jest wszędzie, sklepy pozamykane. Tutaj akurat na tej stacji jest sklep czynny, ale nikogo w środku nie ma. I co dalej? No do domu nie wrócę, ze znajomymi się nie spotkam. Na imprezę przecież też nie pójdę. Szkoły pozamykane, uczelnie pozamykane, studenci, uczniowie mają kwarantanny. No, a dopóki ja będę zdrowy, będę pracował. No i kwarantanna mnie ominie. No, w sumie gdyby nie to, gdybym nie dostarczał ładunków żywności, to ludzie by nie mieli co jeść. Więc można powiedzieć, że ryzykuję życie, aby ludzie mogli kupić sobie owoce w sklepie. I taka ciekawostka, bo wożę towar do Kauflandu, na magazyny Kauflandu, z których potem inni rozwożą na sklepy. Wożę owoce. I ciekawostka na tym polega, że do Kauflandu idzie towar pierwszej jakości, pierwszej klasy. Także polecam owoce z Kauflandu.
Cena paliwa 1,057 euro, czyli bardzo staniało ostatnio. Automat sobie cały zdezynfekowałem płynem do dezynfekcji, więc teraz mogę sobie go dotykać gołymi palcami. No, także po pielęgniarsku. Mam płyn dezynfekcyjny, zapas rękawiczek jest i ponadto jeszcze od Hiszpanów dostałem maseczkę, <laughs> nic nie warto, i jeszcze jedną parę rękawiczek. Market La Jonquera. Wszystko jest. Granica hiszpańsko-francuska. Z La Jonquery jadę na Perpignan. Zobaczymy, czy coś tu jest. Stoi gwardia, ale chyba nic poza tym. Nie, nie ma żadnej kontroli temperatury ani nic. Jeszcze parę informacji z dzisiejszego dnia. W Hiszpanii jest niby kilka tysięcy, jakieś 6, może 7 tysięcy zarażonych, ale w ciągu tylko dzisiejszego dnia liczba trupów w Hiszpanii poszła o 100 do góry. Jest ich już około 300. No także nie wesoło. W Chinach trochę ucichło, ale za to wszystko poszło do Hiszpanii. A ja akurat po tej Hiszpanii jeżdżę, no i muszę zajebiście uważać.